Witam moi uczniowie. Przesłałem dla Was materiał, żebyście wykonywali ćwiczenia gimnastyki porannej. Informacja jest w e-dzienniku. Wiem, że znacie te ćwiczenia z rozgrzewki w szkole, ćwiczenia w biegu i w miejscu. Jednak pomyślałem, że przypomnę Wam i pokażę te ćwiczenia. Zaczynamy dzisiejszą gimnastykę poranną. Myślę, że jesteście gotowi. Uwaga, start! Zaczynamy od marszu i maszerujemy w miejscu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Plecy proste, unosimy nóżki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Maszerujemy cały czas i wznosimy ramiona bokiem w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i 10. Łączymy dłonie i wykonujemy krążenie nadgarstków. Nie przestajemy maszerować, idziemy cały czas. I krążenie nadgarstków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I ramiona w bok, proste. I krążenie nadgarstków w przód. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I w stawach łokciowych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I przechodzimy do lekkiego truchtu. Powolutku bieg, biegniemy i wykonujemy krążenie w przód na przemian stronie. Start. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I do tyłu teraz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I obustronnie w przód. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I przechodzimy do skipu A. Wysoko kolanka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I skip C, czyli piętami o pośladki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I powoli truchtamy.
Uwaga! I krążenia w przód obustronnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wstajemy i robimy pajacyki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I przechodzimy do pozycji stojącej. Rączki na biodra i krążenia bioder w lewą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Prawa ręka w górę, lewa zostaje na biodrze i skłony boczne. Raz, dwa, trzy, cztery. Zmiana strony. Raz, dwa, trzy, cztery. Zmiana. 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 Raz, dwa, trzy, cztery. I uwaga, kolejne ćwiczenie. Będziemy wykonywać skręty tułowia. Rączki w bok i skręty tułowia w lewą, w prawą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I zostajemy w tej pozycji. Opad tułowia w przód, skręty skłony do prawej i do lewej nóżki. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I to były ćwiczenia w staniu. Przechodzimy do ćwiczeń w leżeniu. Kładziemy się na dowolnym materacu, kocu, gdziekolwiek, cokolwiek macie w domu, podłożyć sobie, żeby nie było twardo. Kładziemy się na plecach i wykonujemy unoszenie bioder do góry. Raz. Napinamy pośladki, trzymamy, opuszczamy. Dwa. Zrób to 10 razy. Raz, dwa, raz, dwa. Zrobiłem już 3. Raz, dwa, cztery. Raz, dwa, pięć. Raz, dwa, sześć. Raz, dwa, siedem. Raz, dwa, osiem. Raz, dwa, dziewięć. Raz, dwa, 10. Uwaga, kolejne ćwiczenie. Prostujemy nogi i przenosimy i unosimy nóżki do góry, trzymamy 10 sekund. Trzymaj nóżki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Opuść.
Chwila odpoczynku i za chwilę jeszcze raz unosi nóżki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Uginamy nogi w kolanach, ręce splecione na klatce piersiowej i robimy brzuszki, spięcie brzucha. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Odpoczynek chwilę i jeszcze raz zrobimy 10 brzuszków.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
I uwaga, przechodzimy do pozycji klęku podpartego. W tej pozycji wykonujemy następujące ćwiczenie. Unosimy prawą rękę, lewą nogę do góry, trzymamy pozycję. Raz, zmiana ręki, zmiana nogi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i ostatnie powtórzenie 10. Uwaga, kolejne ćwiczenie. Kładziemy się na brzuchu i wzmacniamy odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Ręce oparte o podłogę, blisko klatki piersiowej i na raz unosimy tułów do góry. Trzymamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć i powrót. Uwaga, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i powrót. I jeszcze raz, góra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i powrót. I uwaga, na zakończenie 3 ćwiczenia gimnastyki korekcyjnej. Przechodzimy do pozycji siadu klęcznego. Pośladki na piętach, siedzimy na piętach i wykonujemy skłon w przód
i jak najdalej staramy się wyciągnąć paluszki do przodu, rozciągając kręgosłup. I trzymamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Powrót do pozycji, plecy proste. I jeszcze raz. Do przodu rączki.
Jak najdalej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Powrót. I jeszcze raz.
Jak najdalej paluszki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Kolejne ćwiczenie. Siad skrzyżny.
Plecy wyprostowane, ręce splecione na karku i wykonujemy skłony. Raz, dwa, wyprost. 3, 4. Raz, dwa, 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 3, 4. I na zakończenie proponuję Wam deskę. Przechodzimy do leżenia przodem, podpieramy się w podporze przodem i tak wytrzymujemy 30 sekund. Pośladki napięte, ręce wyprostowane. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nie zapomnijcie nawodnić organizmu. Pijcie dużo wody. Pozdrawiam Was wszystkich. Do następnego razu. Cześć.